Jest waga znaleziona. No.
I tam jest y, jeszcze...
I tam jest bęben.
To może być od komarka, ale bardziej kolor.
To to od komarka będzie.
Były, wychodziły romety.
Romet. Romety.
W takiej...
A to? Jestem na złomowisku. Zobaczymy, co tutaj leży ciekawego. Wózek. Wózek. Co my tu możemy dzisiaj znaleźć? Dawno mnie nie było. Ziemia jest tak zmarznięta. Była sobie hulajnoga. Kuchnia, felgi. Tu jakiś stary rower. Romet. W stanie, bym powiedział, nie najgorszym. Dla znawców białe rączki. Tak, wiem, że niektórzy mogą powiedzieć, że można było go sprzedać. Miałem tyle rowerów, które się nie chciały sprzedać, także ja tego nie dotykam. I to miałem dość ciekawe rowery. W sumie jeden czy dwa to jeszcze do tej pory mam. Może jakby ktoś chciał, to wiecie. A tu co było? Co tu było? Co tu było? Maszyna była chyba. No, coś takiego. Idziemy zobaczyć z drugiej strony. Ogólnie widać, że sam cienki złom. Cienizna, nic nie ma grubego, same takie blaszki. O, tu to jest gruby. Piec był. O, teściu wynalazł. Uwaga, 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 wynalazł.
Waga.
Jest waga znaleziona. Działa?
Jakaś waga. Nie, nie ma góry.
Ale...
Nie, tam trzeba poukładać, bo jest rozwalona. Tu zobaczcie. Jakaś obręcz od jakiegoś motocykla. Podejrzewam, że tak od Junaka wzwyż.
No.
I tam jest y, jeszcze...
No. I tam jest bęben.
Będę zaraz tam może wejdę, zobaczymy od czego.
Zaraz to tam... O, hak ktoś wyrzucił.
No.
Co tu jeszcze ciekawego tak na oko?
Wszystko silniki rozbierane, blaszki.
Piła jakaś tam leży.
O.
O, głośnik tam leży.
I tam zobaczcie, jaki gość, jak koło duże.
Właśnie, głośnik tam leży.
<laughs> To myślę, że to koło.
Zaraz idę go obla- obczaić. Piła.
A druga połowa?
Nie ma. To nie jest moje, twoje, tylko moje.
Moje. A nie, jest druga część, zobaczcie, tam są, zobaczcie.
A jest druga część, no połamana. Nawet dwie tam są.
Dwie. Zobaczcie. O, maszynka do mięsa jest fajna.
Ciekawe, od czego ta obręcz jest.
Ona jest szeroka. Coś mi się wydaje, że to nie jest od W S-ki. I stare emaliowane to będą pewnie może bardziej jakiś rusek. Motocykl, zobacz, jedna maszynka do mięsa jaka stara, a tam jest jaka druga wystaje.
Mhm, jest, no. O, tam jest jeszcze od e, części od motocykla są.
Daj no rękę. Żebym się tu nie wypoczęli.
Od czego to jest?
To może być od komarka, albo bardziej kolor.
To to od komarka będzie.
By wychodziły romety, te dwuosobowe, albo nawet motorynki w takiej.
Romet, romety. A to? A to? Tu jest jakaś sygnatura A K jedenaście.
Flaming, mam dla ciebie od imadła.
O, i madełko. Kurde, od czego to jest? Żadnej sygnatury nie ma. Możecie napisać w komentarzu. Ja i tak nie będę tego brał, bo jest, bo jest już takie, powiem wam, trochę podniszczone.
Nie, bo to jest bez...
Na siłę było odkręcane młotkiem i przecinakiem albo jakimś śrubokrętem. Ale fajnie by było, jakby ktoś napisał w komentarzu, od czego to mogło być. Tu był stary rower jakiś.
Do dziecinnego jakiegoś.
No.
O, zobaczcie, maszynki. Maszynki.
Ale to kawał maszyny jest. I to nie jest polska maszyna.
Zobaczcie, to jest jakaś... To jest jakaś... <clears throat>
Pokaż mnie to pan. No to kurde łamana jest.
No nie.
No i widzicie, już wam chciałem to zabrać.
O, mogę się oprzeć? Mogę się oprzeć?
Tak można. Chciałem wam to zabrać. No niestety. Tu jest kolejna.
Zobaczcie.
A to już będzie nasza, nie?
Tak, to jest nasza... To jest chyba ósemka. Alfa jeden.
Alfa jeden. No ale ta, ale ta.
A też już swoje ma. Mówię, żeby tamta maszynka, ta zagraniczna, nie pęknięta, to warta uwagi by była.
Tamta, żeby nie była pęknięta, nie? Ciekawy, ciekawy fant by był.
No. A tak to, to jest, no to, to nikt tego nie kupi, bo ma...
Nikt tego nie kupi, bo uszkodzona. Głośnik. Tonsil. Tonsilowski głośnik. Ale już swoje po dupie dostał. Uklejony wszystkim, czym się da.
Ty masz swój, ja mam swój głośnik.
No, tu jest następny. J V C.
J V C, samochodówka, jakaś chińszczyzna.
No. Nie, J V C bardzo dobra firma.
No a tu filtr.
A to co za skrzyneczka?
O, taką skrzyneczkę macie, nie. Ej, zobaczcie. To można na ofiary.
<laughs>
<laughs> Na, na wsparcie.
Ej, ale, ale kurde, skrzyneczka z niczego sobie.
<laughs> Tu o, na kreseczkę.
A tu nie leży druga? A tu nie leży druga?
A tam jest druga, no.
A tu jest druga, patrzcie.
Zobaczcie. Skrzynki na wsparcie.
Ej, skrzy- Ej, te skrzyneczki są fajne, ja je zabieram te skrzyneczki.
No na fanty będziesz miał.
No na jakieś tam pierdoły, na mosiądz, na takie rzeczy. Dobra, to zabieram. Skrzyneczki dwie idą. Co tu mamy?
Ręk, patrzcie, rękawiczki w samochodzie.
No przecież to zawsze tak jest. Tam coś leży jeszcze.
No nie wiem, co to jest właśnie, jakiś śrubunek.
Nie mam pojęcia. No ale dzisiaj trochę fantów. No szkoda mi tej...
Ta maszynka najbardziej była.
Tak, szkoda mi tej maszynki. Czy jeszcze coś ciekawego? O, radio, proszę bardzo. Trzeba szukać, patrzeć, bo tu już za bardzo więcej nic nie ma. Jeszcze skoczymy na cieniznę przy wadze, zobaczymy, czy tam coś się uda trafić. Skrzyneczki, tak jak mówiłem, zabieram. No i tak tego szkoda. Waga też jest uszkodzona, pokrzywiona, o, wszystko rozcelowane. Złom. Ale to mistrzostwo. Szkoda, że to jest pęknięte. Dobra, zabieram skrzynki i idziemy pod wagę. Chociaż tam jeszcze cały czas pełno ludzi. No i cienizna, to to nic. To były komputerki. Nic ciekawego. A skrzyneczki ważą trzy kilo. A puszeczki kilogram.
No i podsumowanie.
No i podsumowanie.
Grosze chyba policzyłem.
osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt i dziewięćdziesiąt pięć groszy gruby chyba złom, także szału nie ma. Skrzyneczki zabrałem, także ten odcinek kończymy. Pozdrawiamy Was. Pamiętajcie o subskrypcji, zostawcie łapkę do góry i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.